Gry dawno nie miały się lepiej. A przynajmniej takie można było odnieść wrażenie, przechadzając się w tym roku po Gamescomie, na którym miałem okazję być dzięki zaproszeniu Nvidii. Bo zaiste, była to gigantyczna, pełna rozmachu impreza, imponująca na każdej płaszczyźnie i przyciągająca tłumy ludzi z całego świata. Wszystko wskazuje na to, że więcej nawet niż w ubiegłym roku, kiedy targi odwiedziło łącznie ponad trzysta trzydzieści pięć tysięcy osób. Bo już w środę krążyła wieść, że wyprzedały się wszystkie bilety, a przecież najwięcej osób miało odwiedzić Gamescom w weekend. A choć to nadal nie jest jeszcze ten sam rozmach co przed kowidem, to panuje przekonanie, że już niewiele brakuje, a tegoroczny Gamescom niemal już nie ustępuje tym historycznie najbardziej doniosłym. No dobrze, ale czym w ogóle jest taki Gamescom? Są to otóż targi gier, na których chcą się pojawić wszyscy liczący się twórcy gier. Ci mniejsi, żeby w ogóle zaistnieć w świadomości graczy i wydawców, a ci więksi po to, by na fali popularności całego wydarzenia nagłośnić swoje najnowsze produkcje. I często też po raz pierwszy dać szansę w nie zagrać. Nie tylko dziennikarzom, którzy w specjalnej wydzielonej sekcji gonią od spotkania do spotkania za zamkniętymi drzwiami, gdzie na te spotkania trzeba się umawiać, nierzadko z wielotygodniowym wyprzedzeniem, ale także zwykłym graczom, dla których to właśnie Gamescom stanowi nierzadko jedyną okazję, żeby ograć wyczekiwaną grę na długo przed premierą. Czasem nawet wiele, wiele miesięcy przed. W tym roku miałem okazję pojawić się na Gamescomie po raz trzeci i drugi raz na zaproszenie Nvidii, która opłaciła mi przelot i nocleg, za co wielkie dzięki. Nvidia, która organizowała własne wydarzenie przy okazji Gamescomu, ale dzień przed główną imprezą i w innym miejscu. Więc na targi załapałem się niejako przy okazji. Tak więc moja przygoda w opanowanej przez gry i podróżników z całego świata pięknej kolonii z malowniczą, ikoniczną katedrą w samym sercu zaczęła się od porannej wizyty na pokazie Nvidii. Jego tematem przewodnim była usługa geforce now, która wprawdzie na rynku obecna jest już od wielu lat, to w tym roku, według samej Nvidii, nastąpiła największa rewolucja w sposobie jej działania. Ogólne założenia są oczywiście te same, czyli możliwość gry w chmurze w niemal każdym miejscu, na niemal dowolnym urządzeniu i w niemal dowolną pecetową grę z jakością i wydajnością, jaką oferują najlepsze R T X-y. Tym, co się zmieniło, jest jakość wyświetlanego obrazu. Bo wiadomo jak jest, strumieniowany obraz zawsze musi być jakoś kompresowany, co w przypadku każdej tego typu usługi powoduje pewne zniekształcenia i artefakty. Często zupełnie nie rzucające się w oczy, owszem, ale na większym ekranie i w szczególności w grach, w których jest sporo czerni, widoczne aż nazbyt. Artefakty zdają się wówczas dosłownie pożerać obraz, rozmywając szczegóły w jakimś dziwnym pikselowym błocku, a gdy jest ciemno i wszystko się rusza, to już w ogóle potrafi się zakręcić w głowie. No i dlatego właśnie Nvidia opracowała na potrzeby GeForce Now Cinematic Quality Streaming. I choć może nadal nie oznacza on dokładnie tej samej jakości, co podczas lokalnego renderowania, różnica jest gigantyczna. Na pierwszy rzut oka widać drobne szczegóły obrazu, niezależnie od tego, jak dynamiczna czy mroczna jest akcja na ekranie. Do tego widocznie lepszy jest kontrast i głębia kolorów i po prostu całość wygląda nieporównywalnie lepiej. Ma za to odpowiadać między innymi próbkowanie chrominacji, W Y U V czterysta czterdzieści cztery, obsługa kodeku A V jeden czy funkcja A I Video Filter, która w locie poprawia obraz w ruchu. Różnicę gołym okiem zobaczy każdy, ale przede wszystkim zmiany docenią posiadacze większych ekranów. Ma to oczywiście swoją cenę, bo minimalne wymagania dotyczące przepustowości łącza rosną w trybie Cinematic z siedemdziesięciu pięciu do stu megabitów, no i opcja ta ma być dostępna tylko w najdroższym planie Ultimate. Ale Nvidia pochwaliła się nam czymś jeszcze i chyba to może być dla niektórych największą rewolucją.
Tak się bowiem składa, że mimo obecności różnych streamingów na rynku, i to już od wielu lat, ciągle wiele osób podchodzi do tej koncepcji jak pies do jeża. Bo nie mają zaufania do stabilności połączenia sieciowego, a nawet jeżeli, odrzuca ich opóźnienia, jakiego się po graniu w chmurze spodziewają. No, to wyobraźcie sobie, że low latency streaming w GeForce Now ma oferować opóźnienie rzędu trzydziestu milisekund, w nawet trzystu sześćdziesięciu hercach i w rozdzielczości Full H D. I tak, macie rację, to oznacza mniejszy lag niż w przypadku działającego lokalnie PlayStation pięć odpalającego grę w stu dwudziestu hercach i to aż o dziewiętnaście milisekund. Też pytaliśmy, jak to w ogóle możliwe i sam nadal nie wiem do końca, czy kumam, jak to działa, ale ludzie z Nvidii powiedzieli nam, że w kompetytywne gry sieciowe grają właściwie wyłącznie za pomocą GeForce Now. Ale zawsze może być tak, że po prostu w inny sposób im nie pozwalają. Kto wie, kto wie. Z innych rzeczy GeForce Now ma teraz pozwalać odpalać wybrane gry bez instalowania czy nawet logowania się do usługi, żeby w ciągu pół godziny je przetestować, gdy jakiś kumpel zachęca nas na przykład do Fortnite'a. Jeden klik, wskakujemy z nim do akcji i wiemy, czy w ogóle warto się tym interesować. No i od września plan Ultimate ma przejść na GeForce R T X klasy pięć tysięcy osiemdziesiąt, co przełoży się na jeszcze lepszą wydajność i oprawę. Wszystkie te zmiany w GeForce Now mają nastąpić już we wrześniu, więc niedługo będziecie mogli przetestować je samodzielnie. I jeszcze jedna ciekawa nowość. Funkcja Install to Play, pozwalająca instalować na P C w chmurze własne gry, co zwiększa pulę dostępnych w usłudze tytułów ponad dwukrotnie. Z nowości od Nvidia niezwiązanych z GeForce Now najbardziej zaintrygowała mnie wbudowana w sterownik technologia Smooth Motion, którą w największym skrócie nazwać można Frame Generation dla tych wszystkich gier, które Frame Generation nie obsługują. No dobra, zasada działania jest troszkę inna, ale nie wdając się w techniczne szczegóły, dzięki temu można zwiększyć liczbę klatek właściwie w dowolnej grze, niezależnie od jej wieku, nawet takiej, która ma zakodowany limit klatek. Dla mnie to brzmi jak game changer i poprawia nawet szczegółowość obrazu w ruchu, choć nie wiem jeszcze, jak odbije się to na opóźnieniu. Myślę jednak, że warto to mieć na oku. Okej, ale na pokazie Nvidii graliśmy też w gry, które mają ukazać się w najbliższym czasie, a wykorzystują różne technologie zielonych, głównie D L S S cztery i Ray Tracing. Można się było zapisać na konkretne dema, ale ja po prostu zdecydowałem się na wszystko. I oto moje wrażenia w kolejności ogrywania półgodzinnych fragmentów. Na pierwszy ogień poszedł nowy chiński Souls-like, czyli Phantom Blade Zero i o nim opowiem wam najmniej, dlatego że spodobał mi się najbardziej. Spodobał mi się tak bardzo, że poszedłem jeszcze na drugi, dłuższy pokaz kolejnego dnia, na którym dostępny był inny fragment i bawiłem się jeszcze lepiej. Więc o tej jednej konkretnej grze przygotuję dla was niedługo osobny materiał, bo mam sporo do powiedzenia. Najważniejsze jest jednak to, że już teraz gra faktycznie wyróżnia się na tle innych w gatunku i że już teraz jest wściekle grywalna, a przecież premiera ma być niby dopiero w przyszłym roku. Dla mnie to obecnie jedna z najbardziej wyczekiwanych gier. Następnie zagrałem w Borderlands cztery, które było, no, kolejnym Borderlandsem po prostu. To tego typu seria, że mam wrażenie wybitnie trudno pokazać coś naprawdę nowego podczas krótkiego dema, no i grało mi się w czwórkę jak w poprzedniej części. Chyba nawet zbyt podobnie, bo nie czułem żadnej nowej jakości, ale myślę, że to raczej kwestia wyboru niefortunnego arenowego etapu do demka. Kolejną grą było tureckie Black State, które dla mnie osobiście mogłoby się chyba równie dobrze nazywać T P P Shooter The Game, bo tak bardzo podobna do każdej innej gry z gatunku ever wydawała mi się ta produkcja. Odchodzimy, chowamy się za osłonami, czasem się skradamy albo uderzamy kogoś z piąchy, A wszystko w sosie sci-fi, jaki znamy od lat. Twistem ma być niby skakanie między wymiarami, ale w demie nie było tego czuć, a całość sprawiała jeszcze wrażenie mocno surowej. To gra, o której zapomnę, gdy tylko skończę wam o niej opowiadać. O, już. Za to następny pokaz to był sztos, ale nie mogło być inaczej. Demko Resident Evil Requiem, które zachwyciło mnie wszystkim. Faktycznie widocznie robiącym użytek z kart Nvidii, gęstym, umiejętnie dawkowanym klimatem i grozą. Projekt nowego potwora to w mojej opinii absolutne mistrzostwo, a przemykanie w cieniu po mrocznym domostwie, by tylko uniknąć spotkania z maszkarą, zjeżyło mi resztki włosów na głowie. Autentycznie się bałem, mimo że byłem w sali pełnej innych grających i niech to świadczy o kunszcie Capcomu. Na tę grę czekam ogromnie. Zaraz po tym ograliśmy kolejną grę Capcomu, na którą dla odmiany w ogóle nie czekałem, a mianowicie Pragmatę. Wiedziałem, że powstaje, coś kojarzyłem, ale nie interesowała mnie ani odrobinę. Błąd. Gra bazuje bowiem na świetnej mechanice hakowania przeciwników w trakcie wymiany ognia. I choć w demku łamigłówki były prościutkie, to wyobrażam sobie, jak z czasem będą się komplikować. Już po paru minutach hakowanie w środku walki wchodzi nam w krew, a finałowa walka z bossem dobitnie udowodniła mi, że to przepis na świetny i świeży gameplay. Do tego fajna relacja bohatera z jego małą towarzyszką, intrygująca fabuła i nieźle pomyślane zagadki środowiskowe i czekam. Mam nadzieję na hicior. Dajcie koniecznie szansę Pragmacie. Wyjątkowo mili i gadatliwi byli twórcy Hell is Us i serio trzymam za tę sympatyczną ekipę kciuki, ale do mnie akurat ta gra nie trafiła. Nie dlatego, że jest zła, ale miks jakby Souls-like'a ze Stalkerem to po prostu nie moje klimaty i demko nie wywołało we mnie większych emocji. O dziwo lepiej bawiłem się na pokazie Wargaming, gdzie jeszcze przed ogłoszeniem testowałem ich nową grę. World of Tanks Heat to zręcznościowa, futurystyczna wariacja na temat klasycznej czołgowej formuły, gdzie każdy gracz ma do dyspozycji specjalne umiejętności, a zabawa jest dużo szybsza. I podobało mi się. Starcia są faktycznie szybkie, dynamiczne, sporo się w nich dzieje, a jednocześnie można pozwolić sobie na błąd, bo po paru sekundach od śmierci wracamy do akcji. Czy to zażre i nie zostanie pożarte przez mikropłatności? Nie wiem, ale tych trzydzieści minut bawiłem się dobrze. Na końcu zagrałem w nową koreańską grę Cinder City, czyli shooter T P P w otwartym świecie, gdzie sterujemy gościem w czadowym kombinezonie. No i niestety podczas demka kombinezon wcale nie był aż tak czadowy, nie dawał ani ułamka możliwości znanych choćby z Crysisa, a zamiast otwartego świata zwiedziłem liniową lokację, gdzie po prostu strzelało się do ludzików jak w każdym shooterze w historii. Nie poczułem nowej jakości, w ogóle nie poczułem nic nowego i w sumie to odrobinkę się wynudziłem. Ale być może to nie gra dla mnie, czy coś. I tak minął mi event Nvidii. Kolejnego dnia natomiast wspólnie z Gremem z R N D T U wyruszyliśmy na Gamescom. Potem, gdy przywykliśmy do rozmachu tej imprezy i nasyciliśmy oczy gigantycznymi, niejednokrotnie świetnie zaprojektowanymi stoiskami, zaczęło się ogrywanie gier na spotkaniach. Na pierwszy rzut poszło u mnie My Hero Academia All Justice, czyli bijatyka na podstawie anime, której pewnie większość z was nie kojarzy, ale którą ja akurat dobrze znam, bo na fali zajawki serialem ogrywałem kiedyś poprzednią część na Switcha. I z grubsza mamy tutaj to samo, tylko więcej i lepiej. Jeszcze więcej postaci, jeszcze więcej ataków i nowe starcia trzy na trzy. Rzecz zupełnie niszowa i tylko dla fanów, więc bawiłem się nieźle.
Następnie ogrywaliśmy nadchodzący polski hit, czyli Cronos The New Dawn od Bloober Team. Dla mnie był to pierwszy kontakt z tą produkcją i generalnie jestem na tak. Fajny był klimat demka, możliwość rozczłonkowywania przeciwników jak w Dead Space i projekt lokacji. Całość była dla mnie może nieco za ciemna, no i na Switchu dwa, gdzie ogrywałem demko, działała na granicy płynności, wyglądając znacznie gorzej niż na ustawionych obok mocniejszych pecetach. I warto to mieć na uwadze, ale fani grozy raczej będą zadowoleni. Największy pokaz, na jakim byłem, poświęcony był innej polskiej grze, The Blood of Dawnwalker od części twórców Wiedźmina. No i cóż, ja się jaram. Pokaz, podczas którego my oglądaliśmy, a jeden z deweloperów grał na naszych oczach, skupiał się na tym, jak różnie wykonywać można poszczególne zadania, między innymi w zależności od pory dnia. W nocy, mając wampirze moce, główny bohater może po prostu wkraść się do miejsca, gdzie poprowadzi go zadanie, choć czekać go może więcej starć z mocniejszymi przeciwnikami. Za dnia natomiast, jako człowiek, nierzadko trzeba wykazać się sprytem i gładką gadką. Zobaczyliśmy sporo walki, w której można, ale wcale nie trzeba starać się blokować ataki przeciwników nadchodzące z określonych kierunków i świetnie zaprojektowane, pełne szczegółów miasto. Mnie jednak najbardziej podobało się, jak w grze upływa czas. Nie w czasie rzeczywistym, a wyłącznie wtedy, gdy wykonujemy jakąś kluczową czynność. Oto więc przed rozpoczęciem rozmowy wiemy, że posunie ona dobę nieznacznie do przodu i przybliży nas do nocy, więc trzeba się dobrze zastanowić, co robić, a co zostawić na inny dzień. Zwłaszcza że gra zawsze kończy się po trzydziestu dniach. W akcji The Blood of Dawnwalker zrobił na mnie wielkie wrażenie i czekam. Poza kolejnym długim demem Phantom Blade Zero i trzydziestoma minutami Valor Mortis, czyli obiecującym polskim napoleońskim Souls-like'u ukazanym z oczu bohatera, pograłem jeszcze w jedną małą polską grę, o której muszę wam powiedzieć, bo Davy X Jones może wam umknąć, a to było dla mnie naprawdę miłe zaskoczenie. Oto więc gra, w której wcielamy się w Jonesa, czyli ciało pirata, które wspólnie z Davym, jego głową, przemierzają dziwaczny, piracki, duchowy, półotwarty świat, w którym głównie sieka się zastępy truposzy i strzela do nich, co przywodzi nieco na myśl Dooma. Do tego ładna oprawa i ciągle dogadująca coś czaszka, no i wyszło mi z tego sympatyczne pół godziny demka. Ale będziecie mogli sprawdzić sami, z czym to się je, bo gra trafi do wczesnego dostępu już za parę dni i to za parę dolców. I trzymam za nią kciuki, bo im więcej dobrych polskich gier, tym lepiej. I tyle pograłem w dłuższe dema. Niby niewiele, ale w połączeniu z łażeniem od spotkania do spotkania po ogromnym terenie targów, zszedł mi na to cały dzień, po którym wróciłem do hotelu wyczerpany jak dawno. Nie żałuję jednak niczego, bo to był fantastyczny czas i warto było choćby tylko dlatego, żeby zobaczyć tak wielu różnych graczy grających w różne gry w jednym miejscu. Bo gry łączą, dla każdego coś miłego i Gamescom właśnie jest tego najlepszym dowodem. No, to dajcie znać, która z omawianych tu gier interesuje was najbardziej, a jeżeli podobał wam się ten film, śmiało zostawcie suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!